Witajcie, nazywam się Klaudia Jachna i zapraszam Was na kolejne dekorady. Dzisiaj chciałabym ugościć Was w naszym sklepie Dekoratornia, w którym sprzedajemy, wykonujemy na zamówienie artykuły ślubne, weselne, dekoracyjne, mniej lub bardziej użytkowe, takie 1001 drobiazgów. Na temat tych artykułów można by mówić wiele. Dzisiaj postanowiłam poruszyć taki temat kopertówki. Jest to rzecz bardzo praktyczna. Od jakiegoś czasu weszły w modę różnego rodzaju kopertówki. To jest coś, co wykorzystujemy pod kościołem, do czego zbieramy od Waszych gości, zbieracie pamiątki z pieniążkami. W związku z tym chciałam się tutaj podzielić swoją wiedzą na temat tego, które z tych kopertówek będą mniej lub bardziej praktyczne. Na rynku pojawiły się już od jakiegoś czasu, funkcjonują tak zwane urny. To są skrzyneczki, w których tutaj na górze macie wycięty otwór. To są rzeczy, które my mamy w sklepie, sprzedajemy, ponieważ Wy jako młodzi oglądacie je gdzieś tam w internecie, wyszukujecie, oczekujecie, że też będziemy mieli. Mamy, ale od razu mówię, że nie polecamy. To są skrzyneczki, do których wystarczy, że włożycie dwie lub trzy pamiątki od gości z kopertami i skrzyneczka się nam zablokuje. Tym bardziej, że weźcie pod uwagę taką sytuację, że na przykład przyniesie ktoś Wam taką większą tubę z życzeniami. Babcia, ciocia, osoby bardziej ambitne przynoszą większe pamiątki, książeczki. Jedynie młodzi ludzie przynoszą takie typowe małe pamiątki, które być może Wam się zmieszczą, ale jeśli nie, no będzie taki trochę kwas. Wtedy mamy wyciągają gdzieś tam reklamówki z torebek, żeby to wszystko pomieścić. Wydaje mi się, że troszeczkę takiej elegancji wystarczy sobie dodać, przemyśleć wcześniej, jak to zrobić i wtedy wyjdzie wszystko tak, jakbyście tego oczekiwali. W związku z tym dwa rodzaje takich kopertówek, które my polecamy tutaj swoim klientom. Pierwsze, wykonujemy takie torby tekturowe. Na pewno spotkacie się z nimi też w innych sklepach, przecież nie tylko u nas. Są to o tyle praktyczne torby, że wykonane są z tektury dosyć sztywnej. Tak jak widzicie, akcent dekoracyjny, czyli ten element przewodni, o którym mówiłam we wcześniejszym filmie, tutaj jest zachowany. Taka kopertówka niezwykle praktyczna sprawa. Trzyma ją świadek lub świadkowa. Do tego pakujecie po kolei wszystkie pamiątki, które dostaniecie od gości. Gwarantuję, że wszystko się zmieści. Ewentualnie, jeśli chcielibyście troszeczkę pójść w koszty, to znaczy dołożyć parę złotych, możecie zapewnić sobie na przykład taką wiklinową skrzyneczkę. Świetna sprawa. Tak jak widzicie, tutaj również dekorujemy je na Wasze zamówienie pod kolor przewodni. W związku z tym tutaj ten kolor przewodni ustaliłam sobie na ten dzisiejszy film fuksję i tutaj wykonałyśmy z fuksji właśnie ze wstążki atłasowej taką dekoracyjną kokardę. Wydaje mi się, że bardzo nadaje smaku, elegancji takiej skrzyneczce. Zwykła skrzynka wiklinowa staje się nagle niezwykłym elementem dekoracyjnym. Również bardzo praktyczna rzecz, elegancka, Delikatnie, taka półotwarta, posłuży Wam jako kopertówka, natomiast później zachowacie ją sobie jako praktyczną rzecz do przechowywania na przykład pamiątek ślubnych, typu, nie wiem, właśnie te pamiątki od gości, jakieś podwiązki, no takie po prostu gadżety ślubne, które zostaną Wam na pamiątkę. Także tak jak widzicie, ja polecam zdecydowanie skrzynki lub ewentualnie takie torebki. Są osoby, które obawiają się na przykład, żeby goście nie pomyśleli, że jesteśmy przygotowani na to, żeby od nich tutaj zbierać te pieniądze. I to jest kolejny argument na to, że zdecydowanie zniechęcam do tego typu urn, ponieważ no nie jesteśmy, nie kwestujemy, tak? Wasza uroczystość ślubna to jest elegancka uroczystość, to nie jest kwestia pieniężna, w związku z tym nie stajecie i nie prosicie z taką urną o to, żeby Wam wrzucali te pieniądze, tylko rzeczywiście skrzynka lub torebka powoduje to, że nadacie troszeczkę takiej elegancji tej całej imprezie, temu składaniu życzeń pod kościołem, natomiast nie przesadzicie. Ewentualnie dla osób, które nie bardzo chciałyby pójść w koszty, chociaż tutaj od razu mówię, że te wszystkie rzeczy, które pokazałam, one kształtują się w cenach od 20 do 35 zł. Także nie są to jakiś olbrzymi wydatek, natomiast osoby, które chcą totalnie zaoszczędzić, proponuję zwykłe białe dekoracyjne torebki. Mogą być z jakimś motywem dekoracyjnym, ślubnym, typu obrączki, gołąbki, niekoniecznie zwykła biała torba, delikatnie, tak jak tutaj akurat mam tą udekorowaną delikatnie brokatem. Elegancka, fajna forma, źle bym powiedziała, pozyskiwania. Fajna forma przekazywania tutaj przez gości dla Was tych pamiątek i przechowywania w późniejszym terminie. W tym filmiku w zasadzie chciałam się skupić na kopertówkach. Zapraszam Was na kolejny film, o którym powiemy o wyższości płatków sztucznych z róż nad żywymi i następny filmik, w którym poruszymy tematykę, jakie opakowania na ciasta, co wiem, że też jest takie bardzo kontrowersyjne dla wielu par. Na dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Jeśli Wam się podobało, subskrybujcie, polubujcie, dawajcie komentarze. Ja dziękuję uprzejmie za uwagę.